Jak magnes przyciągam do siebie pieniądze, bogactwo i pomyślność. Biorę udział w coraz ciekawszych, twórczych przedsięwzięciach, które przynoszą mi coraz większe dochody. Boska obfitość i bogactwo urzeczywistniają się na wszystkich poziomach mojego istnienia. Jestem otwarty na przyjmowanie, dlatego pieniądze i obfitość napływają do mnie z łatwością. Jestem połączony z nieograniczoną obfitością wszechświata, pozwalam sobie z niej korzystać. Jestem zawsze bezpieczny i niewinny, również gdy zarabiam tyle, ile zawsze marzyłem, a nawet więcej. Mam pełne prawo do korzystania z bogactwa tego świata dla urzeczywistnienia moich twórczych pomysłów i cudownych marzeń. Wybieram trzeźwe i przytomne postrzeganie bogactwa duchowego i materialnego. Z każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia wszystko układa się coraz lepiej, a ja bogacę się na wszystkich poziomach mojego istnienia.
Zasługuję na całe dobro i obfitość, które codziennie otrzymuję. Zawsze mam nadmiar swoich własnych pieniędzy. Żyję w bogatym wszechświecie, zawsze mam wszystko, czego potrzebuję do realizacji moich marzeń. Obiecaj sobie, że będziesz tak silny, że nic nie zmąci twojego spokoju ducha. Będziesz rozmawiał o zdrowiu, szczęściu i dobrobycie z każdą osobą, którą spotkasz. Postarasz się, żeby każdy twój przyjaciel poczuł się wyjątkowy. Będziesz tryskał optymizmem i szukał dobrych stron każdej sytuacji. Będziesz zawsze myślał o najlepszym, pracował dla najlepszych i oczekiwał najlepszego. Będziesz tak samo entuzjastyczny wobec sukcesów innych ludzi, jak wobec własnych. Zapomnisz o błędach z przeszłości i skupisz się na tym, co chcesz osiągnąć w przyszłości.
Zachowasz pogodę ducha bez względu na okoliczności i obdarzysz uśmiechem każdego, kogo spotkasz na swojej drodze. Skupisz się na udoskonaleniu siebie tak bardzo, że nie będziesz miał już czasu na krytykowanie innych. Będziesz zbyt pogodny, żeby się martwić, zbyt szlachetny, żeby się złościć, zbyt silny, żeby się bać, i zbyt szczęśliwy, żeby myśleć o kłopotach. Będziesz myślał dobrze o sobie i ogłaszał ten fakt całemu światu, nie głośnymi słowami, lecz wspaniałymi czynami. Będziesz żył w przekonaniu, że cały świat jest po twojej stronie, jeśli tylko pozostaniesz wierny temu, co jest w tobie najlepsze.